Siema, jestem Marek, witam was na nowym kanale i chciałbym poprosić was o to, abyście zasubskrybowali ten kanał, bo prawdopodobnie tego nie robicie, gdyż jest to zupełnie nowy kanał. Na dole znajduje się czerwony przycisk, kliknijcie go, żeby zasubskrybować ten kanał, ponieważ na milion subskrypcji na tym kanale przygotowałem coś specjalnego. Mam nadzieję, że szybko wbijemy te milion subskrypcji. Chciałbym, żeby wbić to w jeden, dwa, trzy dni max. I wtedy na milion subskrypcji, tak jak już mówiłem, przygotuję coś, czego nikt by się nie spodziewał, a mianowicie wydam swoją piosenkę Disco Polo wraz z teledyskiem. Także koniecznie zasubskrybujcie ten nowy kanał. Na dole znajduje się czerwony przycisk. Muszę jeszcze powiedzieć o tym, jak to się stało, że kanał został usunięty. W tym filmie poruszę kwestię, jakie były przyczyny, no oraz w jaki sposób to się stało. A więc tak, YouTube ma swój system ostrzeżeń. System ostrzeżeń ma trzy poziomy, czt- przepraszam, cztery poziomy ostrzeżeń. No i na nasz kanał zostały nałożone, na kanał Lord Kruszwil zostały nałożone trzy ostrzeżenia. YouTube wybrał sobie trzy filmy, bodajże było to dwadzieścia cztery godziny w slajmie, prank na kamerzyście i szoferze i kamerzysta zgadza się na wszystko. I właśnie nałożyli na te filmy ostrzeżenia i zablokowali możliwość publikacji na kanale Lord Kruszwil na miesiąc albo trzy miesiące. No i właśnie ja stwierdziłem, że po prostu z...
Nie, no Marek, jeszcze chcieliśmy ratować ten kanał i usunęliśmy wszystkie filmy, no ale po prostu po usunięciu wszystkich filmów no stwierdziliśmy, że to nie ma sensu.
Że nie ma sensu, że lepiej działać od razu i założyć nowy kanał, zanim czekać aż prawdopodobnie jutro.
można było jeszcze ratować, jak były dwa ostrzeżenia, ale trzy, no to już jest po pozamiatane.
No. No jutro za... Jutro by był zamknięty kanał, nie ma co się oszukiwać, bo YouTube codziennie nakładał ostrzeżenia i jutro by było czwarte i kanał by zupełnie byłby usunięty.
Dlatego ja to troszkę wyprzedziłem, żeby zacząć szybciej prowadzić nowy kanał, żeby nie było sytuacji, ej, gdzie Kruszwil jest dzisiaj film, to macie odpowiedź. Jest nowy kanał. Mm.
Bo wiele osób też oskarża nas, że to jest e, ustawione po to, żeby wbić subskrypcję.
Nie jest ustawione absolutnie, jeżeli ktoś jakimś cudem...
Nie, z ręką na sercu ja przysięgam na Boga, na wszystko, co chcecie. To nie jest ustawione, tego kanału już nie będzie. Przysięgam to na Boga w tym miejscu, tego kanału, bo ja wiem, że wy możecie w to nie wierzyć, bo robiliśmy już takie śmieszki sobie wcześniej, e, które no, no, no były śmieszne po prostu.
No tak.
E, I możecie sobie myśleć w tym momencie, że, że teraz sobie śmieszkujemy znowu, ale nie. Teraz e, to nie jest żart. Kanał naprawdę został usunięty, ale nie został usunięty przez YouTube'a, tylko został usunięty przez nas ze względu na to, że i tak zostałby usunięty przez YouTube'a. Rozumiecie powagę po prostu sytuacji. Oni i tak to by usunęli.
Po prostu nie warto było czekać, tylko działać od razu.
A jeżeli nadal ktoś nie wierzy, to szukajcie sobie na fanpage'u czy gdzieś linki do filmów dwadzieścia cztery godziny w slajmie i do tych pozostałych dwóch, o których mówiłem przed chwilą, i tam będzie właśnie, że filmy zostały usunięte z powodu naruszenia wytycznych dla społeczności YouTube.
Dokładnie.
E,
Aha, jeszcze nie chodzi o to, że bo pisali, że twarz kamerzysty, że nie chcemy po pokazać twarzy, nie?
a, no to jeżeli chodzi o przyrost na starym kanale, tam było w momencie zamknięcia dwa miliony siedemset pięćdziesiąt, coś takiego i tak byście nie wbili przed premierą płyty, także twarz kamerzysty będzie na płycie i po prostu nic nie, nie zarzucajcie, bo i tak by nie było trzech milionów przed premierą płyty. Co do sposobu usunięcia kanału, wszystko zostało powiedziane?
No chyba tak.
Tak, tak, Marku.
Tak, po prostu ostrzeżenia i kanał znikł.
I tak kanał by zablokowany.
No był zablokowany na trzy miesiące, bez sensu, nic nie można by było publikować.
Dalej, przejdźmy do przyczyny tych ostrzeżeń, bo YouTube za darmo nie nakłada. Na zasadzie tutaj troszeczkę za darmo nałożył, bo zaczęli wyszukiwać e, się czegokolwiek w naszych starych filmach, nawet e, sprzed roku. Kilka, dwa filmy sprzed roku zostały usunięte i zostały nałożone ostrzeżenia. E, a to dlatego, że zaczęła się afera po opublikowaniu filmu pod tytułem Oceniam pośladki przypadkowych dziewczyn spotkanych w parku. Opublikowałem film, dawaliście tam łapki w górę, komentowaliście, oglądaliście, śmialiście się zapewne z tego filmu i wszystko było w porządku, film urósł sobie do miliona wyświetleń, ale filmem zainteresowała się pewna organizacja, organizacja z...
Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych.
Mon... Dokładnie.
Fanpage na Facebooku chyba mają.
Właśnie oni prowadzą fanpage na Facebooku i zrobili wielką aferę z tego filmu. Oskarżyli mnie o to, że jestem pedofilem, że robię pornografię dziecięcą, że zmuszam dzieci do...
Dobra. Marek, mogę?
Co?
Zanim, zanim ty powiesz swoją rzecz, to ja bym chciał nadmienić, że ten fanpage powstał tylko i wyłącznie w celu zarabiania pieniędzy na dużych twórcach i doszukiwania się w tym jakichś przestępstw, żeby po prostu nadmuchać całą sprawę przez media, żeby zdobyć sławę, tak?
Tak, bo mniej więcej to wygląda tak, że jest jeden post o jakimś celebrycie, który tam sobie coś zrobi, nie wiadomo co, no a drugi post jest o tym, że ktoś napisał negatywny komentarz na Facebooku.
Tak, tak, tak. I oni...
I na tym polega ta cała organizacja. I oni wysyłają pismo na policję i, i, i w sumie tyle.
I oni w... Dokładnie. I oni w komentarzach mają przypięte e, informacje, że możecie darowiznę e, na ich konto wysyłać, jeżeli chcecie pomagać e, w byciu bezpiecznym w Polsce, tak?
Te, w internecie.
W, w internecie. I warto też nadmienić, że prezes, e, że prezes,
O prezesie, tak, tak, tak.
Były, były, były.
były prezes spółki, tak? To, to jest spółka?
Były. Nie wiem, no organizacja, fundacja.
Fundacja.
Organizacja, fundacja, jak zwał, tak zwał. Były, były prezes organizacji został skazany prawomocnie dwa lata za, za oszustwa, tak? E, bankowe, jakieś tam inne oszustwa. W każdym razie Ja wiem, po co powstała ta organizacja, nie mogę tego powiedzieć wprost, ale skoro prezes dopuszczał się już wcześniej oszustw, no to
To chyba coś jest nie tak, nie?
to chyba coś jest nie tak i chyba każdy, każda logiczna, myśląca osoba może się domyślać, po co powstała ta organizacja i w jakich celach powstała ta organizacja.
Widać to zresztą po sposobie prowadzenia tego fanpage'a, jak już przed chwilą mówiłem. Jeden post o celebrycie, jeden post o negatywnym komentarzu na Facebooku.
Dokładnie. Ale media, jak to media, nie zweryfikują informacji do końca.
Tylko podłapały szybciutko.
Jest...
No, podłapali to.
Zaraz.
Chciałem nagrać śmieszny filmik. Yy, myślę, że każda chociażby troszeczkę myśląca osoba, wchodząc na taki film, ogarnie, że to jest robione pod show. To jest robione po to, żeby się śmiać. Myślicie, że ja normalnie chodzę do parku oceniać tyłki dziewczyn? Nie, ja to zrobiłem tylko i wyłącznie pod film. Każdy zdaje sobie z tego sprawę, że to jest żart. My wszyscy tutaj zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest żart. Wy zdajecie sobie z tego sprawę, że to jest żart. Mój brat, ja, te dziewczyny, które były na filmie, zdają sobie sprawę z tego, że to jest żart. No ale oczywiście taka organizacja musi manipulować faktami i uznali, że to jest na serio. Chociaż nie wiem, nie wiem jak bardzo trzeba być ograniczonym umysłowo, żeby wziąć takie coś na serio. No chyba bardzo.
Ale widzisz, no duży kanał i media to chciały wykorzystać dla siebie, tak? Żeby urosnąć na swoich,
Tak, żeby...
Zasięgi.
Tak, no to, to, to jest wiadomo, to jest czysty biznes.
yy, no. No tak.
Tutaj, tutaj nie ma miejsca na skrupuły. To jest zniszcz, albo zniszczymy ich, albo oni zniszczą nas. No to jest, na tak, to działa na takiej zasadzie.
Nas, no.
Chcieli nas po prostu zniszczyć, chcieli zniszczyć kanał, no i w sumie im się to po części udało, e,
Się wybić. O nie.
No ale teraz, teraz, teraz też mają zszarganą reputację, bo każdy zweryfikuje, kto był prezesem, tak?
ponieważ
Eee, kto był prezesem tej spółki i w jakich celach powstała ta organizacja.
No, jak można nie odróżniać fikcji od rzeczywistości? Ludzie, czy e, aktor, który gra w filmie, nie wiem, czy u Patryka Vegi, czy w innych super polskich filmach i tam są piłowane zęby, łamane ręce, wycinane narządy, to czy, nie wiem, to trzeba również zgłaszać do prokuratury, że tam mogło dojść do przestępstwa?
Albo, albo, albo posłuchaj, no w szkole na przykład załóżmy, załóżmy jakiś odcinek serialu.
według nich tak.
Jest chłopczyk, no i jest molestowany przez pedofila.
Tak, w serialu, no.
W serialu jest molestowany przez...
Gdzie odgrywana jest rola.
Tak, jest odgrywana rola. Czy ktoś zarzuci temu aktorowi, że on został, e, że molestował dziecko?
Nie, no pewnie powinni od razu, wiesz co, zgłosić to do prokuratury, bo to jest, wiesz, poza planem normalnie też na pewno pedofil, nie?
No, poza planem, no pedofil.
A tutaj to właśnie zrobili i później zaczęła się cała aferka z różnymi stronami, z wiadomościami. Chwytliwe tytuły. Kruszwil skazany na piętnaście lat, Kruszwil idzie do więzienia, Kruszwil w areszcie, Kruszwil pedofil, Kruszwil molestował, Kruszwil wykorzystuje seksualnie dzieci. No i bum, wszędzie to nagle było.
To już warto powiedzieć o tym, że nawet nie zdajecie sobie sprawy, ja już kiedyś o tym mówiłem na Instastory, jak łatwo jest zniszczyć drugiego człowieka i nie zdajecie sobie sprawy, jak na przykład Marek odczuwa te wszystkie tytuły w nagłówki yy, na co dzień, bo to jest yy,
No ja chyba nawet za bardzo odczułem, ale może później.
Nie no, niech Marek może opowie, co, co się stało ostatnio.
chora sytuacja i o tym jest warto powiedzieć, tak. To nie ma co się ukrywać z tym.
I to nie jeden raz.
Yy,
W sumie rzeczywiście miałem w planach to powiedzieć, co się stało.
No powiedz teraz może, jest dobry moment w sumie.
no nie ma co się ukrywać, bo no to jest chore, nie? I skandaliczne.
No, trochę rzeczywiście powinienem się tego wstydzić, ale no cóż, sytuacja tego wymaga. E, no, po, powinni się po prostu za to wstydzić ci dziennikarze z tej fundacji. No po prostu usłyszałem pedofil, dostałem w ryja. Tyle. Po chłopsku powiedziałem to.
No i to nie była jedna sytuacja. I to nie była jedna sytuacja, tak? Wyobraźcie sobie...
To była akurat jedna sytuacja, jeżeli chodzi o aferę z, ped- z pedofilem, a jeszcze wcześniej miałem trzy te sytuacje w, ogólnie w karierze YouTube.
Ale po, tak, tak.
Jedna najprawdopodobniej po aferze Uwaga T V N. E, usłyszałem od typa, e, że co ty tam z tymi ludźmi robisz, e, bo chodziło właśnie o, o te challenge, e, kto, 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 na,
Wyzwania, no, no. Na które wszyscy się dobrowolnie zgadzali i wiedzieli, że to będzie śmieszne i też robili to z uśmiechem dla beczki tak zwanej. No.
kto najdłużej będzie na drzewie, wygrywa pięć tysięcy złotych. No i też za to dostałem, no i jeszcze dwa razy wcześniej, a to, to, to już było jakiś czas temu. No i nie wiem, powinni się wstydzić dziennikarze, że doprowadzają do tego, że ja muszę dostawać po mordzie, a oni sobie po prostu koszą na mnie siano.
Tak, dokładnie.
Tak nie powinno być.
I robią zasięgi. No. To jest chore, to jest chora sytuacja. Naprawdę. Nie zdajecie sobie sprawy. Idziecie sobie na mieście, czy po mieście z dziewczyną, a nagle ktoś do was podbiega i wyzywa was od pedofilii i uderza w twarz. No to...
Nawet nie pedofilii, przed tym nawet y, były akcje, jak wyzywali nas na ulicy.
No dokładnie.
A co dopiero teraz, gdy jesteś, gdy Marek jest oskarżany o
Tylko,
Jestem wszędzie w internecie jako pedofil.
pedofilię.
No i co osoba, która mnie wcześniej nie znała, nie znała kanału, może sobie o mnie pomyśleć? Pedofil, to trzeba go zabić, bo to, bo no.
tylko jeżeli ktoś nie rozgranicza fikcji i rzeczywistości,
No dokładnie.
To są żarty.
to dla mnie...
My robimy sobie żarty. Ja naprawdę nie chodzę normalnie po parku i nie patrzę się dziewczynom w tyłek. Ja to zrobiłem pod film i każdy sobie zdaje z tego sprawę, że to są żarty. Robert, mój brat, też zdaje sobie z tego sprawę, że to jest żart i nie wiem, czy, czy to jest tak wielkiego, że zrobiliśmy sobie malutkie show i złapał dziewczynę za tyłek. To jest powód, żeby wyzywać mnie od pedofilii. To jest powód, żeby mnie teraz ludzie bili na ulicy.
Ale wiesz, ale wiesz, e, wie, wiesz, nie, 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 nie.
Bez jaj. To jest powód, żeby usuwać kanał, na który pracowaliśmy wszyscy dwa lata.
Ale, ale Marek, wiesz co jest najgorsze? Że właśnie to oni psują psychikę e, takiego dziecka, takiego dziecka, bo ile on ma lat? dwanaście?
dziesięć?
No Robert też to strasznie przeżywa, no...
Yy, chodzi o to, że niszczą psychikę takiego dziecka, bo takie dziecko myśli, że nic nie zrobiło. Ono to traktowało jako zabawę, a oni w tym doszukują się podtekstu seksu...
Jakichś poważnych przestępstw, no.
Nie, podtekstu seksualnego, molestowania jakiegoś. To w ogóle jest okropne. To, to, co oni, to, co oni zrobili, to jest po prostu okropne.
Aż brzydko brzmi, nie?
To jest...
Mój brat zawsze bardzo się cieszył, kiedy nagrywaliśmy te filmy.
Tak, no bo on to...
Zawsze miał, że tak powiem, parcie na tą sławę, zawsze lubił kamerę, dlatego był tutaj, ale już chyba do nas nie wróci po tej akcji.
No tam jak do jakiejś szkółki teatralnej, nie chciał chodzić. No.
No, ma taką zajawkę.
Może czasami zdarzyło mu się używać, nie wiem, delikatnie mocniejszych słów, ale to wszystko było naprawdę...
Ale na filmach też dzieci przeklinają, no nie?
Tak, tylko że to nie było jakieś, wiesz, tam nie było przekleństw takich typowych w języku polskim, jakie są przekleństwa, tylko wiesz, jakieś takie wulgarne bardziej wyrazy, gdzie, gdzie to naprawdę były takie drobnostki w porównaniu do tego, co się dzieje czasami w telewizji, tak, czy w różnych serialach. No to nie ma co porównywać w ogóle, także...
No i mniej więcej to wszystko jest robione po prostu, żeby by było ciekawie na filmach, no.
No i po prostu trzeba przyznać, że dobrze odegrał swoją rolę, no skoro, skoro w taki sposób to zostało potraktowane, a nie inny, no to...
No, <laughs> na pewno. To tylko chapeau bas dla Roberta, że tak super zagrał.
No ale no już chyba do nas nie wróci i w ogóle chyba nie chce raczej...
<laughs> No szkoda. Zepsuliście troszkę też dzieciakowi psychikę, na pewno. Wszystkie te media, które to opisywały.
On się super cieszył, podchodzili do niego w szkole po autografy, robili sobie z nim zdjęcia, a teraz ma doła, że, że jakieś e, oskarżenia seksualne. E...
I na brata, nie?
On nawet nie wie, co to znaczy, nie? Bo to jest dwunastoletnie dziecko, on nawet nie wie, co to znaczy.
Dokładnie. Jeszcze na brata takie rzeczy. To jest w ogóle kompletnie chore.
Nie no, on wie, co to znaczy, ale...
Znaczy, no nie do końca, no Marek, no nie oszukujmy się, no w tym wieku, no nie oszukujmy się do końca, nie masz jeszcze tej pełnej świadomości tego, na czym to polega.
Dobrze, ja myślę, że już warto kończyć. Myślę, że wszystko zostało przedstawione.
No ale po prostu najważniejsze, że wszyscy normalni ludzie rozumieją, że to jest żart.
Tak, i trzeba nauczyć tych starych ludzi internetu chyba, bo oglądają seriale, a nie rozumieją, że w internecie jest tak samo jak w serialach.
My rozumiemy.
No, jest chore.
Tak, no i właśnie takie magazyny, fundacje manipulują ludźmi średniego wieku, czy też starszymi i pokazują YouTube w złym świetle, a tutaj też się robi show jak w telewizji. Co jest w tym dziwnego?
A my nie mamy nic do YouTube'a, nie? No to jest normalne, że oni po prostu nie chcieli szargać swojego wizerunku.
YouTube zareagował na...
No dokładnie, no dobrze zareagowali, tak? Bo to jest platforma, która, która gdzieś tam ma reklamodawców i tak, no dokładnie, no ma swój wizerunek.
I to oni dostali rykoszetem, jakby nie patrzeć. Oni dostali rykoszetem ze względu na to, że opisali to w taki, a nie inny sposób.
No i starsi ludzie się oburzyli, dlatego mam nadzieję, że e, osoby, które wcześniej na mnie najeżdżały, że jestem pedofilem, po obejrzeniu tego filmu przemyślą to wszystko jeszcze raz.
Tak.
No i mam nadzieję, że zmienicie nastawienie i zaczniecie postrzegać ten kanał jako rozrywka, jako show.
Tutaj mało co bierze się na poważnie.
Dlatego koniecznie udostępnijcie ten film dalej, bo zależy nam, żeby dotarł do jak największej e, publiki.
No chciałbym ocieplić swój wizerunek trochę wśród tych starszych osób, żeby nie dostać jeszcze raz.
I w końcu, i w końcu ja mam nadzieję, że ludzie, ludzie zaczniecie rozróżniać, bo to naprawdę nie jest ciężkie, to widać, to, to jest naprawdę widać gołym okiem.
No to
Zacznijcie rozróżniać fikcję i rzeczywistość.
rzeczywistość. Dokładnie.
Fikcja, rzeczywistość.
My również nie, pobiera, nie popieramy żadnych zachowań rasistowskich, żadnego alkoholizmu, żadnych narkotyków. My nie jesteśmy od tego, żeby nakłaniać dzieci do tego. E, wszystkie sytuacje, no.
Tak jak w przypadku, tak jak w przypadku Nocy u Geja, uznali to, że to jest prześladowanie e, e, tak, na tle, że tak, to, że na tle po, pociągu.
Tak na tle e, pociągu, tak, seksualnego czy coś takiego.
A ten, ten chłopak dobrze się bawił, dobrze się bawił nagrywając, odgrywał, świetnie odegrał swoją rolę, wszystko było super.
I on też odgrywał swoją świetną rolę, no.
E, tylko to media, media to pompują, bo to jest pełna nieakceptacja do odgrywania roli. Oni się czują urażeni, nie wiadomo dlaczego. Nie wiadomo dlaczego. To jest tylko aktorstwo. Ludzie.
Dokładnie.
Ale cóż, trzeba pogratulować dobrych technik manipulacji.
I nam aktorstwa, no, no to na pewno.
No i a aktorstwo widocznie jest na tak wysokim poziomie, że nie jesteście w stanie rozróżnić, czy to jest fikcja, czy rzeczywistość.
<laughs> Tak.
Nie no, jeżeli rzeczywiście coś trzeba tam y, przyaktorzyć, to będę teraz obniżał poziom, bo, bo, bo nie chcę mieć po prostu już takich nieprzyjemnych sytuacji.
No, dokładnie. Także wszystkie propozycje aktorstwa do filmów <laughs> zapraszamy.
Także no, jak, jak widać, jak widać, już nie możemy tworzyć stricte takiego typu materiałów, tak?
Tak, tego co chcieliśmy, tego co cały czas robiliśmy.
Bo na aktorstwo, no przykro nam, ale, ale no po prostu jest uznawane jako prawda i
A na to wszystko mamy już zajebisty pomysł. Może będzie delikatnie inny content, ale na pewno...
Ale nie używaj takich wulgarnych słów, bo jeszcze wiesz, ktoś zgłosi gdzieś.
Nie, no dobra, już, już, już nie przesadzajmy.
<laughs> Nie, żartuję.
E, myślimy nad delikatną zmianą contentu. Na pewno wam się spodoba. Zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia Państwu.
no na pewno nie można, na pewno nie można już robić takich filmów, Marek, bo jak, jak widać nie ma akceptacji
Hardkorowo.
No ale będzie git.
społeczeństwa.